Witam w pierwszym odcinku Motorem przez świat. Dzisiaj odwiedzimy Zgierz. Gdyby ktoś nie wiedział, Zgierz to taka zapadła nora gdzieś pod Łodzią, pod pięknym miastem Łódź. Zgierzanie nie znają e, mechanicznych środków lokomocji, dlatego głównie podróżują przy pomocy kunia. Tak. Zróbmy więc przejazd główną ulicą Zgierza. Widzimy tablicę. Tutaj rozpoczyna się Zgierz. Sorry, że trzymam tak nisko kamerę, ale niewygodnie mi się prowadzi po tych kamulcach jedną ręką. Tak więc właśnie jedziemy główną ulicą Zgierza. Tak wygląda. Asfalt jest tutaj rozwijany tylko w niedzielę i święta. A że dzisiaj jest chyba środa, także jest jak jest. Jedziemy dalej. No, jest kawałek równiej. Jedziemy, Zgierz w całej swojej krasie. Tutaj pojazd widać przyjezdny jakiś musi być, bo jak już wspomniałem, w Zgierzu nie używają pojazdów mechanicznych i oto jest tablica koniec Zgierza. Kurde, kijowska takie. Tak, jakby nie było widać, to z drugiej pokazuje, jest tablica początek Zgierza. Tam gdzieś pod choinką. Tak więc w te trzy minuty zwiedziliśmy Zgierz.